Jeszcze pięć minut, tato. Na ławce w parku siedziała kobieta, a obok niej mężczyzna. Mężczyzna zawołał dziewczynkę jeżdżącą na rowerze. Dziewczynka powiedziała: Jeszcze pięć minut, tato. Ojciec zgodził się. Po pięciu minutach wstał z ławki, a wówczas córka znów poprosiła: Jeszcze pięć minut, tato. Kiedy zgodził się po raz kolejny, przyglądająca się tej sytuacji kobieta skomentowała: Jest pan bardzo cierpliwym i wyrozumiałym ojcem. Mężczyzna posmutniał i powiedział: Parę miesięcy temu jej starszy brat zginął potrącony przez pijanego kierowcę. Niedaleko stąd, kiedy jeździł na rowerze. Prawdę mówiąc, nigdy nie poświęcałem mu dość uwagi. Dziś oddałbym wszystko za pięć minut więcej z nim. Postanowiłem nie popełnić tego błędu z jego siostrą. Kiedy ona sądzi, że dostaje ode mnie pięć minut więcej na zabawę, tak naprawdę to ja dostaję od niej pięć minut więcej na cieszenie się jej widokiem szczęśliwej, kiedy się dobrze bawi.